Mam ciocię Paulę, mam ciocię Chmurkę, mam ciocię Gosię.
Natomiast ja myślę, że ciocia nie musi być członkiem rodziny i że to jest chyba najfajniejsze.
Taką jedną z najważniejszych dla mnie cioć e, była moja pierwsza trenerka, instruktorka taneczna, e, Nika.
Ula y, potrafi w czary. Ona moje dzieci traktuje tak, jakby traktowała swoje.
Kiedy widzisz coś takiego u swojej przyjaciółki do swojego własnego dziecka, to jest coś tak przejmującego i tak się cieszysz, że jest jeszcze ktoś, kto kocha to dziecko.
Bardzo jest fajna i bardzo śmieszna. Robi takie śmieszne miny.
Jest powierniczką tajemnic, jest y, kompanem w szalonych pomysłach. Po prostu ciocia to jest trochę jak rodzic, ale bardziej wyluzowana.
Pamiętam, jak weszłam na salę i zobaczyłam te burze czarnych loków.
Bo są takie osoby, które się y, pamięta na całe życie. I ja myślę, że Ula taką będzie.
Jest absolutnie niezastąpiona. Jest jedyna w swoim rodzaju. Yy, że bardzo, mm, że bardzo jej dziękuję.
Wiem, że Paula zawsze po prostu będzie miała Helenę na oku.
Nika, jesteś dla mnie jak druga mama.